Siedząc przed popękanym lustrem w wynajętym pokoju, obserwuję ślady, jakie czas i wybory pozostawiły na mojej twarzy. To nie są zmarszczki mimiczne, to blizny po cichej bitwie, którą toczyłam latami. Dziś w końcu znajduję odwagę, aby opowiedzieć swoją historię nie w formie wyznania, ale jako deklarację niepodległości. Mówią, że jestem kobietą życia, jakby to był społeczny wyrok śmierci. Wyma te słowa z pogardą, próbując mnie swoim osądem skrzywdzić. Ale dzisiaj, patrząc na swoje odbicie, uśmiecham się. Tak, wolę być kobietą życia niż kobietą wciąż żywą, jak byłam przez tak długi czas u boku Miguela. Miguel, który powiedział, że mnie kocha, rozpuszczając moją esencję kropla po kropli, jak metal powodujący korozję kwasu. Miguel, który budowałeś więzienia słodkimi słowami i krępowałeś moje marzenia fałszywymi obietnicami. Trzy lata przy tobie wystarczyły, żeby mnie nauczyć, że są miłości, które zabijają nie ciało, ale duszę. Pamiętam dzień, w którym się poznaliśmy, na przyjęciu z okazji ukończenia szkoły u wspólnego znajomego. Był tam, imponujący w swoim dobrze skrojonym garniturze, zniewalającym uśmiechu i słowach, które zdawały się pisane przez poetów. Ja, niedawno absolwentka literatury, pełna marzeń o byciu pisarką, widziałam w nim uosobienie wszystkich romantycznych bohaterów, o których czytałam. Jaki byłem naiwny. Pierwszy rok był jak w bajce, kolacje w drogich restauracjach, wyjazdy niespodzianki, wyszukane prezenty. Przedstawił mnie wszystkim jako moją przyszłą żonę, a ja rozkoszowałem się tytułem, nie zdając sobie sprawy, że każde słowo było cegiełką w budowie mojego więzienia. Zaczęło się subtelnie. Najpierw pojawiły się sugestie dotyczące mojego ubioru. Ten dekolt nie jest odpowiedni dla zaangażowanej kobiety. Potem opinie na temat mojej twórczości, pisarzu. Ale to nie daje ci przyszłości, kochanie. Dlaczego nie poszukasz czegoś innego? I wreszcie kontrola nad moimi przyjaźniami. Ta twoja przyjaciółka, Sandra, nie wydaje mi się, żeby miała na mnie dobry wpływ. A ja, zakochany głupiec, pomyliłem zaborczość z miłością, kontrolę z ostrożnością. Pierwsze walki przyszły jak grzmot w pogodny dzień. Jego głos, niegdyś melodyjny, zamienił się w grzmot, kiedy ośmieliłem się nie zgodzić. Jego słowa, niegdyś poetyckie, stały się precyzyjnymi sztyletami, celującymi w moją niepewność z chirurgiczną precyzją. Naprawdę myślisz, że ktoś inny będzie cię chciał? Masz szczęście, że mnie znalazłeś, zawsze byłeś trochę niechlujny. Pisarzu. Nie rozśmieszaj mnie. Ledwo potrafisz prosto napisać listę zakupów. I łykałam każde słowo, każdą obelgę, jak ktoś połyka truciznę, wierząc, że to lekarstwo. Cisza stała się moim najwierniejszym towarzyszem.
Nauczyłam się mierzyć każde słowo, każdy gest, starając się unikać jego wybuchów złości. Zostałam ekspertką w chodzeniu po skorupkach jaj, tancerką na polu minowym. Pens w końcu spadł w niedzielne popołudnie. Jedliśmy lunch w domu jego rodziców, te rodzinne obiady, które bardziej przypominały sądy inkwizycyjne. Jego matka, Douna Mariana, ze swoim rentgenowskim spojrzeniem i ostrym językiem, zaczęła. Kiedy dasz nam wnuka? Już najwyższy czas, nie sądzisz? Kobieta nie powinna czekać zbyt długo, bo inaczej będzie za późno. Zanim zdążyłem odpowiedzieć, on wystąpił naprzód. Już niedługo, mamo. Jak tylko opamięta się i skończy z tą bzdurą o chęci zostania pisarką. Najpierw musi mieć prawdziwą pracę. I wszyscy się śmiali. Śmiali mi się w twarz, z moich snów. Moja egzystencja została zredukowana do czekającego łona. To właśnie w tym momencie, gdy z upokorzeniem połykałem ryż, coś we mnie pękło. Tej nocy nie mogłem spać. Patrzyłam na sufit naszego pokoju, gdy obok mnie cicho chrapał. Zacząłem w myślach sporządzać inwentaryzację wszystkiego, co straciłem w ciągu ostatnich trzech lat. Moi przyjaciele ze studiów. Wszystkie zostały usunięte, bo mu się nie podobały. Moje teksty? Trzymane w szufladzie, bo literatura nie płaciła rachunków. Moje marzenia? W którymś zakamarku twojego umysłu panuje kurz, bo twoje plany zawsze są na pierwszym miejscu. Mój głos. Uciszona, bo szanująca się kobieta nie dyskutuje. To było tak, jakbym podsumowywał upadającą firmę, a biznes był moim życiem. Decyzja nie przyszła jak błyskawica, która oświetla wszystko na raz. To nadeszło jak poranek powolny, stopniowy, nieunikniony. Zaczęłam oszczędzać ukryte pieniądze, drobne kwoty z supermarketu, salonu, comiesięcznych zakupów. Znowu zacząłem pisać, ukryty w łazience, jak nastolatek z sekretnym pamiętnikiem. Zaplanowałem każdy krok skrupulatnie, jak ktoś planuje ucieczkę z więzienia. Bo o to właśnie chodziło, byłem więźniem planującym swoją wolność. I wtedy nadeszła ta noc. Tej nocy, kiedy odkrył moje ukryte pisma. Co to do cholery jest? Nadal wypisujesz te bzdury pisarskie. Jesteś niczym więcej jak nieudacznikiem, który nie zna swojego miejsca. Jego słowa nie raniły mnie już tak jak kiedyś. To było tak, jakbym stworzył zbroję, chroniącą przed jej trucizną. Kiedy podarł na moich oczach moje papiery, strona po stronie, nie płakałam. Właśnie zaobserwowałam z krystaliczną jasnością. Ten mężczyzna nigdy mnie nie kochał. Podobał mu się pomysł posiadania mnie.
Wyszedłem z domu w deszczowy piątek, niosąc jedynie walizkę z ubraniami i ocalałymi pismami. Był w pracy, pewnie upokarzając jakiegoś podwładnego, korzystając ze swojej odrobiny władzy, jak zawsze to robił w przypadku mnie. Wynająłem pokój w pensjonacie w centrum miasta. Miejsce było proste, ale po raz pierwszy od lat mogłem oddychać bez strachu. Łuszczące się ściany miały więcej życia niż kiedykolwiek w naszym nieskazitelnym domu. Wtedy właśnie zaczęły się plotki. Porzuciła dobrego człowieka. Musi być jeszcze jedna, wszystkie te kobiety są takie same. Możesz się założyć, że zostaniesz kobietą życia. I wiesz co? Ostatni komentarz, odegrany jako obelga, zapalił we mnie światło. Tak, byłam kobietą mojego życia, mojego życia. Wreszcie żyłam dla siebie, oddychałam własnym powietrzem, podążałam własną ścieżką. Pierwsze miesiące były trudne. Kelnerka w ciągu dnia i pisanie w nocy nie były moim romantycznym marzeniem o pisarskim życiu. Ale każde słowo, które przelałem na papier, było moje, każda historia, którą stworzyłem, była autentyczna, każda postać niosła ze sobą cząstkę mojego wyzwolenia. Oczywiście próbował mnie znaleźć. Wysyłał wiadomości, a nawet wynajął prywatnego detektywa. Chciałem ratować siebie, mówiłem innym. Ale znałem prawdę, chciał tylko odzyskać swoją własność. To właśnie w tym okresie poznałam inne kobiety, które miały historie podobne do moich. Kobiety, które uciekły od agresywnych związków, które odbudowały swoje życie od zera, z coraz większą dumą nosiły etykietę kobiety życia. Zaczęliśmy spotykać się co tydzień w dyskretnej kawiarni. Dzielimy się historiami, lękami, marzeniami. Przy kubkach taniej kawy i wyzwalającym śmiechu utworzyliśmy nieoficjalne bractwo ocalałych. Maria, która uciekła od męża po piętnastu latach przemocy psychicznej. Sandra, która porzuciła obiecującą karierę, aby zadowolić kontrolującego narzeczonego. Joanę, która musiała wybierać między sztuką a duszącym małżeństwem. Każdy nosił swoje blizny, ale niósł też swoją siłę. Zacząłem pisać naszą wspólną historię. Nie tylko moje, ale nas wszystkich. Stworzyłam anonimowy blog, na którym dzieliłam się naszymi doświadczeniami, obawami i zwycięstwami. Na początku było zaledwie kilkudziesięciu czytelników. Potem setki. Tysiące. Zaczęły przychodzić wiadomości. Twój S M S dodał mi odwagi, aby dziś wyjść z domu. Myślałem, że jestem sam, dopóki nie przeczytałem twoich słów. Uratowałeś mnie, nie wiedząc o tym. Zdałem sobie sprawę, że nasz indywidualny ból zamienił się w zbiorową siłę. Każda udostępniona historia była małą rewolucją, każde napisane słowo było aktem oporu. Po chwili on znalazł mnie.
Piłem kawę w sobotni poranek, kiedy wszedł do lokalu. Chudszy, z głębokimi cieniami pod oczami, ale wciąż emanujący tą atmosferą wyższości, która kiedyś mnie oczarowała. Przyszedłem, żeby cię odzyskać, powiedział, jakby ogłaszał wielki zaszczyt. Spojrzałem na niego i po raz pierwszy zobaczyłem go z całkowitą jasnością. Małego, niepewnego siebie mężczyznę, który czuł się duży tylko wtedy, gdy umniejszał innych. Uśmiechnąłem się nie z kpiną, ale ze współczuciem. Nie ma odwrotu, Miguel. Kobieta, którą spotkałeś, którą ukształtowałeś i którą kontrolował, już nie istnieje. Zmarła w dniu, w którym odkryłem, że wolę być kobietą w swoim życiu we własnym życiu, niż być twoim więźniem. Dziś, dwa lata po tym spotkaniu, ukazuje się moja pierwsza książka. To zbiór historii naszych historii. O kobietach, które odważyły się powiedzieć nie, które wolały niepewność wolności od bezpieczeństwa więzienia. Tytuł: Wolę być kobietą życia. Niektórzy ją krytykują, twierdząc, że jest kontrowersyjna, że propaguje błędne wartości. Ale każda kobieta, która to czyta, która rozpoznaje siebie na kartach, która znajduje siłę, aby zrobić pierwszy krok w stronę swojego wyzwolenia, zna prawdę. Nie ma nic cenniejszego niż bycie odpowiedzialną za własne życie. Bycie kobietą życia nabrało dla mnie nowego znaczenia. To już nie jest obelga szeptana na rogach ulic, to już nie jest oznaka wstydu. To deklaracja niepodległości, wołanie o wolność. Bycie kobietą życia oznacza: obudź się i zdecyduj o swoim losie. Kochaj bez utraty własnej esencji. Śnić bez pytania o pozwolenie. Twórz bez obawy przed oceną. Życie bez niewidzialnych łańcuchów. Wy, którzy tego teraz słuchacie, być może uwięzieni we własnej złotej klatce, wiedzcie, poza murami, które wokół siebie zbudowaliście, istnieje życie. Istnieje siła wykraczająca poza to, co sobie wyobrażasz. Istnieje światło poza ciemnością, którą wmawiano ci, że jest normalna. Tak, droga jest trudna. Tak, ludzie będą oceniać. Tak, będą cię nazywać kobietą życia, jakby to było przekleństwem. Ale pamiętaj, lepiej być kobietą swojego życia swojego życia niż umrzeć, żyjąc w ramionach kogoś, kto twierdzi, że cię kocha, ale cię dusi. Bo w końcu życie mamy tylko jedno. I musi być nasze, tylko nasze. A dzisiaj, kiedy patrzę w lustro, nie widzę już tej przestraszonej kobiety, którą widziałem trzy lata temu. Widzę ocalałego. Pisarz. Wolna kobieta. I tak, zdecydowanie wolałabym nazywać się kobietą życia, niż być więźniem miłości kogoś, kto potrafi kochać tylko poprzez kontrolowanie, kto potrafi kochać tylko poprzez posiadanie, kto potrafi kochać tylko poprzez zabijanie. Bo teraz wiem, prawdziwa miłość wyzwala.
Reszta to więzienie z papierem do pakowania. Każdy poranek to nowy początek, nowa szansa na napisanie naszej historii na nowo. I teraz w końcu to ja trzymam pióro swojego życia. Każde słowo, każdy rozdział, każda decyzja, wszystko jest moje. A tym, którzy wciąż są w pułapce, którzy nie odnaleźli jeszcze swojego głosu, którzy wciąż boją się etykiety kobieta życia, zostawiam te słowa. Twoje życie należy do ciebie. Twoja historia jest twoja. Twoje ciało jest twoje. Twój wybór należy do ciebie. Twoja przyszłość należy do ciebie. I nie ma żadnej etykiety, nie ma procesu, nie ma więzienia wartego więcej niż twoja wolność. Ponieważ bycie kobietą życia samego życia to największy akt miłości własnej, jakiego możemy dokonać. Jeśli Ci się spodobało, zostaw komentarz, bardzo pomaga to kanałowi, zostaw też lajka i zasubskrybuj nasz kanał. Do następnego filmu.